Jestem Coyote Peterson i myślę, że wszyscy możemy się zgodzić, że leniwce są absolutnie urocze. Ale czy wiecie, że istnieją różne rodzaje? Jeśli nie, zostań, bo to czas karmienia leniwców. Patrzcie, całują się. Przecierać szlaki. Kostaryka jest domem dla ogromnej różnorodności dzikiej przyrody. Położenie geograficzne pomiędzy Ameryką Północną i Południową daje jej neotropikalny klimat, który stwarza idealne siedlisko dla prawie pół miliona gatunków zwierząt. I chociaż duża część tych stworzeń jest przerażająca, pełzająca, śliska lub oślizgła, istnieje również około dwustu gatunków ssaków. Jednak zbliżenie się do nich na wolności jest prawie niemożliwe. Zatem dzisiaj odwiedzę rezerwat przyrody Alturas, który jest idealnie położony wzdłuż wybrzeża Pacyfiku w nadmorskim miasteczku Dominical. Obiekt ten pomaga wysiedlonym lub rannym zwierzętom w rehabilitacji, tak aby w końcu mogły zostać wypuszczone na wolność. Rezerwat jest domem dla wielu gatunków. W tym odcinku spędzę poranek z dwoma uroczymi leniwcami. Czas karmienia leniwców! Robimy filmy z porównaniami zwierząt i ludzie myślą, że zwierzęta będą walczyć. Nie w tym przypadku, szczególnie jeśli chodzi o małe leniwce. To, na co tutaj patrzycie, to leniwiec trójpalczasty i leniwiec dwupalczasty. Istnieją pewne bardzo wyraźne różnice między tymi dwoma gatunkami. A teraz pokażemy wam te różnice. Zwróć uwagę, że leniwiec trójpalczasty ma bardzo grubą sierść, która jest ciemniejsza, podczas gdy leniwiec dwupalczasty jest znacznie bardziej miękki i jaśniejszy. Najbardziej widoczną różnicą jest jednak struktura pyszczka. Zwróćcie uwagę, jak wyraźny jest pyszczek trójpalczastego leniwca. A oto sztandarowy gatunek leniwca w Kostaryce, najsłynniejszy z leniwców. Ma tę naprawdę uroczą małą maskę przypominającą szopa, te czarne paciorkowe oczy i ten guzikowy nos. Kiedy spojrzycie na leniwca dwupalczastego, zobaczycie, że jego ubarwienie jest złociste. Nos, usta i oczy są jaśniejsze, a pyszczek jest lekko wydłużony. Dzień dobry, Kuki, jak się masz? Dobrze się bawisz? Dzisiaj stajesz przed kamerą, jesteś gwiazdą serialu. Oboje jesteście. Co powiesz na własny program? Byłbyś dobrym prowadzącym. To absolutnie najfajniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłem. Karmienie jednocześnie dwupalczastego i trójpalczastego leniwca. No dalej, zobaczymy, czy chcesz trochę więcej. Chcesz więcej? O, spodobał mu się mój zegarek. Liżę zegarek. Spójrzcie. Dobrze. Nagrałeś to? Tak. Mniam, mniam, mniam. Tak, tak, nie mogę zjeść zegarka. Wróćmy do picia mleka, a nie mojego zegarka. Co ty na to? Musiałem mieć na zegarku kozie mleko, bo to nagle stało się tematem zainteresowania.
I mogą zjeść do dwudziestu strzykawek mleka na jednym posiedzeniu. Masz mleczne wąsy, chodź, ogarniemy to. No i proszę. Okej. Smaczne było? Budowa palców to kolejna ważna różnica między tymi gatunkami. Leniwiec trójpalczasty ma trzy palce na przednich łapach. Są ze sobą połączone i zachowują się jak hak do chwytania, gdy zwisają z gałęzi drzew. Dwupalczasty potrafi niezależnie poruszać dwoma palcami, a bezwłose poduszki łap umożliwiają mu łatwe chwytanie i manipulowanie jedzeniem. Obydwa gatunki prowadzą nadrzewny tryb życia, co oznacza, że większość czasu spędzają na drzewach. Właściwie schodzą na ziemię tylko po to, aby przenieść się z drzewa na drzewo lub co siedem dni, kiedy muszą do łazienki. Zatem będziecie po prostu siedzieć przez siedem dni i jeść liście, owoce i kwiaty, a potem schodzicie załatwić sprawy? Ale kiedy są na drzewach, są głównie samotnikami, z wyjątkiem sytuacji, gdy jest to samica z młodym lub w sezonie godowym. Możesz spojrzeć w górę na wierzchołki drzew, jeśli ten leniwiec pozostaje całkowicie nieruchomy, po prostu wygląda jak gniazdo termitów lub sterta liści i to pozwala im na pozostanie zakamuflowanymi. Leniwiec dwupalczasty, prowadzący głównie nocny tryb życia, spędza noce na spożywaniu liści i owoców pod osłoną ciemności, podczas gdy leniwiec trójpalczasty jest zwierzęciem dziennym, spędzającym czas w świetle dnia na jedzeniu głównie liści. Jeśli chodzi o Kuki i Karmel, w wieku zaledwie kilku miesięcy ich dieta składa się głównie z mleka. O, patrzcie na to. Kuki szybko zasypia po poranku wypełnionym kozim mlekiem. Zrobiłem w życiu kilka niesamowitych rzeczy, ale nic nie przebije karmienia uroczych leniwców. Jestem Coyote Peterson. Bądź odważny. Pozostań dziki. Do zobaczenia w następnych przygodach. Dla Kuki i Karmel przyszłość rysuje się w jasnych barwach. Już za kilka miesięcy powinny wrócić do koron drzew i prowadzić życie leniwca. Jednak w Alturas jest wiele innych zwierząt, które również potrzebują takiej samej ilości miłości i troski. Dla tych, które nie mogą wrócić do lasu deszczowego, ten niesamowity obiekt staje się stałym domem, w którym codziennie opiekuje się nimi niesamowity personel ekspertów od zwierząt. Subskrybuj, aby dołączyć do mnie i ekipy w tym sezonie serii Przecierać Szlaki.